Hej, z tej strony Ami. Dzisiaj gram znowu w Robloxa, ale w gierkę Speedrun. To jest coś takiego jak parkour, ale po prostu jest się właśnie takim szybkim. Więc jest to trochę trudne, poza tym, jak dobrze wiecie, jestem nubkiem w parkurach, więc myślę, że będzie śmiesznie, więc zostawcie łapkę w górę, subika i dzwoneczek. A my lecimy. Dobra. O co tu chodzi? A, tak. Wow, ale tu tak neonowo, nie? Strasznie tu świeci. Wow, ale o co chodzi? Ja nic nie widzę, bo to jest takie strasznie za jasne wszystko. Ja nie wiem, gdzie ja mam iść. Znaczy wiem, że przed siebie, ale wszystko jest takie nie dość, że niebieskie, to jeszcze takie jasne. Ojeju. Aj, moje oczy. Ui. Ui, ui. Ui, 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 ui. <laughs> Ale bym zginęła. Wow, ale piękne. Ale super. Dobra, lecimy. O nie, 30 sekund. Wow. Dobra, wyścigi, wyścigi, wyścigi. Wyścigi. Szum. Żum, żum, żum. Wyścigi! Na razie jestem na prowadzeniu. Wow, prawie spadłam. Wow. Ej, aż takim wielkim nubem to ja nie jestem. Dobra, cofam to. <laughs> Ale wykrakałam. Ja nie mogę. Ja takie... Nie no, takim wielkim nubem to ja nie jestem. I nagle spadam. Nie no, dobra. Amela, nie no. Czy ja coś mówiłam, że jestem na prowadzeniu? Tak się składa, że jestem już ostatnia. <laughs> Jestem na prowadzeniu tylnym. No a, dobra. Olać takie. Olać taką grę, serio, olać. Nie będę grać w takie gry, bo to mnie denerwuje. <laughs> Lecimy. <gasps> Jezu, prawie bym spadła. <gasps> Dobra, lecimy. Ui! Juhu!
O Jezu, świąteczne. Ja nie mogę, jejciu pachejciu. Aha. No, świąt jeszcze nie ma, to może dlatego zginęłam. <laughs> O. Dobra, no niestety chyba już na prowadzeniu nie będę. Chociaż... <gasps> Ale bym zginęła! Ja nie mogę. Oh my god. Byłoby po mnie. Uuu, dobra. Jak jasno tutaj jest, tak strasznie... Te kolory się tak zlewają i to takie trochę jest niewyraźne wszystko, ale jakoś daje radę. Okej. Wow, ale ładnie. <laughs> Ja nie mogę. Dobra. O, znowu zimowe, ja nie mogę. Jeszcze zimy nie ma, chociaż się zbliża już, ale jeszcze nie ma. Tam był pingwinek. <gasps> Aha, nie można dotknąć tych kolców. <laughs> Nie mogłam się wysłowić. Ui, ui, ui. Oj, ui, siema pingwin. Ui. I siup, hop. Teraz dwa pingwinki. O. Oh no. Nie no, serio tutaj. 36 sekund, nie. A byłam już na no, jestem na przedostatnim. Popatrzcie na pasek górny. Jakbym to przeszła, a prawie już przeszłam, to byłby jeszcze jeden i byłby koniec. Ja nie mogę. I co to, jakiś update świąteczny czy coś? Wszystko świąteczne. Ja nie mogę. Jeszcze świąt nie ma, zbliżają się dopiero. <laughs> Lecimy. Wyścigi dalej trwają. Siup. Siup.
Zium. Zium. Idę łeb w łeb z innymi ludziskami. Muszę być na prowadzeniu. Nie wiem po co, ale co to jakieś słońce? Układ słoneczny? O Boże, trzy słońca. Łoho. No, no, no. A to, co skacze, to jakieś planety? Planety, które krążą wokół słońca? Czy coś? <laughs> O! O. Ojeju. Ech. Ja nie mogę. No, coraz ciężej. O nie, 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 nie. <gasps> Ja nie mogę. Juhu! Z górki na pazurki! I siup! Ej, ja to przejdę. Ja to przejdę. Jednak chyba nie jestem takim nubem, jak myślałam. Serio, bo ja myślałam, że jestem mega wielkim nubem, a aż takim nubem to ja nie jestem. No. Nie no, nubem jestem, ale może dzisiaj po prostu nubem nie jestem. Co? Udało się! Udało się, tak! Juhu! A to tutaj myślałam, że jest ten teleporter na start, ale nieważne. Ja nie mogę, udało się, tak! Tak, dobra, no to udało nam się, więc super. Ja myślę, że to by było na tyle na ten odcinek. No, zostawcie łapkę w górę, bo wreszcie, chociaż dzisiaj nie jestem nubkiem w parkurach, no więc się cieszę. No, więc mam nadzieję, że zostawiliście łapkę w górę, a jak nie, to zostawcie. Pa, pa!